Siema, w tym filmie zobaczycie mój start na Mythical Valley. Ale co to jest Mythical Valley? Już ci mówię, widzu. Mythical Valley to jest taki serwer dla twórców z różnymi customowymi itemkami. Takie jak mityczny miecz i mityczna klata. W takim razie zostaw suba i łapkę i zapraszam was na Mityka.
S M P otwarte, zaczynamy.
Szybko, bo będzie, za chwilę będzie sucho. Dobra.
Dobra, dawaj, Matix, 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 w drugim kierunku, Matix, Matix, dawaj za mną, da, Matix, dawaj za mną.
Na czym polega to S M P?
Może zrobię saturację.
Matix, biegnij za mną, biegnij za mną. Od razu w ocean, od razu w ocean.
Mleczniak, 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 sojusz, mleczniak.
No.
Sojusz?
Dawaj.
To chodź.
Szybko, Matix, nie zatrzymuj się.
Dawaj, dawaj ten inny kanał, dawaj ten inny kanał.
Za, zaraz, teraz nie, okej?
To dawaj tam Max dwa może.
Idziesz? Czekaj.
Ej, bo poczekaj, zaraz przyjdę.
Ej, no odwal się ode mnie!
A bez kitu.
Kto tu, kto tu idzie?
Tak.
Który to jest ten rudy? Enzi! Spierdzielaj stąd.
Tomek.
Hello, motherfucker.
Tomek!
Nie.
Dobra, Ever ginie.
No proszę, zostaw mnie!
Dwa.
Co mi dasz? Co mi dasz?
Nie masz ze mną.
Zostaw, Tomek!
Jaka to jest mechanika?
Co mi dasz? Co mi dasz?
Nie ma mechaniki. Na tym to polega, że ten serwer jest
Będziesz...
Chwila, lol.
prosty i nie ma mechaniki.
Spier... Ty, bo ta walka będzie się nieskończoność ciągłe.
Ej, dobra.
Czekamy.
Cwania, Cwania, chcesz ze mną sojusz, to ja.
Mogę, nie mam z nikim.
No ja też nie mam z nikim, taki jest mój problem.
Chodź P V.
Mleczniak.
No chodź P V.
Idziemy, P W?
To zadzwoń do mnie.
Czekaj.
Albo chodź na, chodź na kanał y, Max.
Strasznie cichy jesteś.
A teraz lepiej?
No, teraz lepiej. O mnie jak słychać.
Dobrze jest.
No i git. A ile ty masz subskrypcji? sto?
No, ponad sto, z dwieście.
A w którą stronę?
W ogóle coś... Y, na początku musisz iść prosto i później w prawo.
Prawo.
No.
Prosto. Czekaj, która to prawa? <laughs> O, widzę. Taka na górze wioska.
No.
No to dobrze. Jakby co, tak w niektórych momentach będę dziwnie mówił, no to, no to sushi nie wiem aktualnie.
Okej.
A na czym ty grasz w ogóle? Na laptopie czy na czym?
Na komputerze.
O, ja gram na laptopie. A ile ty masz lat?
dwanaście.
No to jesteś rok starszy ode mnie.
Mhm. No to dobrze. Znaczy, dwa lata temu nagrywałam Minecrafta jeszcze, ale
Mm.
teraz ostatnio się zmieniło, bo nie ma zasięgu z Minecrafta.
O, siema.
O. Siema. Ja zbieram siano i będziemy mieć chlebki.
A! Ostre to sushi. A ile masz, ile masz tego?
Siema, w tym filmie
Yy, pszenicy czy chlebów?
Ogólnie chlebów, o, chlebów.
No to masz, tyle mam. I mam jeszcze staka.
Uuu.
I mam pięć emeraldów ogólnie, ale to zostawimy sobie.
A ja mam dwanaście.
O.
A jeszcze tutaj jest.
Czekaj, Z W.
Mm.
Jestem.
E, masz tu, masz, masz ten swój, ten swój chleb. Gdzie ty jesteś?
Ale to tobie dałem, mam jeszcze więcej.
A, okej. Okay. Zabijamy golema, bo ja umiem zabijać golema.
No. Możesz zabić golema.
Mi się wydaje, że umiem. Gdzie on jest? Czekaj. Bo tak, żeby nie być...
icehost to hosting serwerów Minecraft. icehost jest moim zdaniem najlepszym hostingiem serwerów Minecraft.
Chodź.
Nie, on nie reaguje.
Czy, czego on nie reaguje?
Nie wiem, ale no, możemy skorzystać.
Co jest? Dlaczego on nie reagował? Mam cztery żelaza.
Tak dużo z niego wypadło?
A mi się mi raz... Gdzie ty polazłeś? Dobra, chyba idziemy kopać.
Tutaj jest.
Idziemy kopać.
No to szukamy jakiejś jaskini, czy się wkopamy, wkopiemy w ziemię.
Ej, może sobie tarczę zrobimy.
No przydałoby się.
No to ty zbierz drewno. Strasznie tnie ten serwer.
No ale i tak jest lepiej niż było.
A mnie nie było na starcie.
A. To nie dało się nic wykopać w ogóle.
Co ty gadasz? A ty na jakiej wersji w ogóle jesteś?
jeden dziewiętnaście dwa.
Ja też.
No, chyba najlepsze.
A ja jak gram w Minecrafta, to najczęściej gram na jeden czternaście. Czy siedemnaście.
Ja zależy.
Czy jeden siedemnaście, powaliło mi się.
Jak gram tak po prostu survival, to jeden dwadzieścia jeden albo na modach.
Masz. E.
O.
To masz. Masz?
Mam. Tutaj jest jakiś cave chyba.
Jezu, ale ty nie.
O, jest.
Jest cave?
Mhm.
Ale ciebie zacina strasznie. Typu. Ło! <laughs> Nie dostałem H P. A jednak dostałem. O Jezu.
Ej, dużo tego żelaza tutaj jest.
No dobrze. Dobra, mam żelazo.
Jest. To ja idę już tam.
Mm. Dajmy ciao, ciao, ciao.
Właśnie... Nie potrafię wymawiać, ale tak. Jesteśmy. Spóźniłem się o prawie... No dobra, nie, nie o godzinę, okej? Ale spóźniłem się trochę, prawda? Halo, jesteś, mordeczko?
No prawda, prawda.
No, spóźniłem się, ja nie mam żadnych itemów. F pięć mi nie działa, ja pierdzielę. A, no. Więc będzie, będzie trzeba tak grać, chyba że mi się... Teraz to mi się klawiatura jak... O, no teraz, teraz to się mi w ogóle popsuło, ale... Dobra, mniejsza z tym. Musimy sobie ogarnąć jakieś itemy. F pięć nie mogę sobie wyłączyć, więc... Mamy tutaj już sobie jakieś, że... Dębowe dres-, deski. A poczekajcie chwilę. Kurczę.
Co się stało, że kurczujesz?
Szybkie cięcie. Nic, bo będzie trzeba jeszcze raz nagrać, bo kurna S F pięć mi się popsuło.
Dlaczego ty nagrywasz w ogóle na F pięć?